Poświęcę się niczym ten koszyczek na święta wielkanocne. Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. I tak jest, dziś znów wracamy do Disneyowych minifigurek i nie wiem, czy widzicie tą, moi drodzy, kosmiczną jakże cenę 19,99. No ale cóż, jeżeli chce się wymacać, jeżeli chce się mieć co się chce, no to trzeba szukać tam, gdzie one są już dostępne. Niestety jedyne dostępne, które znalazłem w Katowicach. Śmieszna historia, może wam Brodaty kiedyś opowie. No to właśnie były w takiej cenie i kurczę, no ale mówię, dobra, poświęcę się niczym ten koszyczek na święta wielkanocne i kupię za taką dużą cenę, byle wam tylko pokazać kolejne figurki z tej serii. Skoro ja się tak poświęciłem, wydając taką kupę pieniędzy, a to nie są wszystkie figurki jeszcze oczywiście, które tam kupiłem, to myślę, że wy również możecie się trochę poświęcić, zostawiając chociażby przysłowiową łapkę, a subika to już w ogóle, a dzwoneczek to ło, poświęcicie się bardziej niż ja, wydając tą kasę. A moi drodzy, cóż tu mam w środku? No, ja mam wymacane, więc ja raczej wiem, choć wiecie, zawsze może zdarzyć się przypadek, że tak się nie zdarzy, że nie trafiłem tego, co chciałem. Taka kwestia informacyjna, dlaczego dwie saszetki? Ponieważ, moi drodzy, wymacywałem i chcę przekazywać je parami, tak? Na przykład, jeżeli mamy w takim przypadku parę myszków Miki, nie chciałem do tego na przykład wplątywać Edny, tak? Bo bez sensu, skoro to jest jeden kanon, jeden świat, jedna para, znaczy żart oczywiście, Ednę już miałem, no i nie chcę jej w ogóle, nie tylko ponownie, ale w ogóle jej nie chcę. Ba, pokazywałem również, jak wymacać każdą figurkę tu zrobiłem tutorial, poradnik macania, więc jeżeli nie wiecie, jak je wymacać lub nie widzieliście tego odcinka, serdecznie was w tym momencie odsyłam. Warto zobaczyć, by nie popełniać błędów i nie trafiać tych figurek, których, moi drodzy, nie chcemy trafiać. Także mówię, no i w jednym przypadku tylko będę chciał parę myszek zaprezentuję, wymacawszy tą kotwicę, ster oraz koło. W drugiej saszecie może będzie Chip i Dale, może będzie również Jafar i Jasminka. No i w sumie tyle póki co mnie interesuje. No jeszcze kaczuszki mnie interesują, ale tu faktycznie chyba tylko te dwa tasiory zaprezentuję. Nie traćmy mojego czasu jednak na gadanie. Jeżeli już zrobiliście to, co was tutaj jakby prosiłem, czyli zostawiliście mi łapkę w górę w ciemno, no to gratulacje. Sprawdźmy sobie, co mamy, moi drodzy, tutaj. No ja trochę mówię macawszy, no mógłbym powiedzieć, że może jest tu ten faktycznie ster i koło ratunkowe, może czuję tu żołędzia i worek. No, moi drodzy, gdzie są moje nożyczki? To się zaraz oczywiście okaże, co tam mamy w środku. Nic mi to nie da, moi drodzy, telepotanie tutaj tą saszetą. Więc no cóż, nie przedłużajmy i otwórzmy sobie te saszety. Mam już tutaj specjalne, moi drodzy, przyrządzenie.
Czekaj, o. I sprawdzamy, co nam się trafiło w pierwszej parze z kilku par na moim kanale. Tak jest. No, byłbym w szoku, gdyby było troszkę inaczej, bo oczywiście mówię, macaczem jestem rasowym i number one u siebie w mieście, więc byłbym, moi drodzy, w szoczku. Jedyne co, kurczę, ja myślałem, że ten klocek w ogóle jest czarny, a on nie jest czarny. A czemu ja myślałem, że on jest w ogóle czarny? Czemu faktycznie miałem pobudkę? Nie, miałem pobudkę, by myśleć, że jest czarny, bo tak to wygląda. Ale on wygląda na czarnego tylko i wyłącznie przy tym, ale tej czarności nadaje mu tylko i wyłącznie właśnie ten drugi tutaj żołądź, który jest faktycznie w takich kolorach mocno żołądziowych i dopiero tu faktycznie widać, że jest brązowy, a na ulotce, no wiecie, jakość druku i tak dalej. Całkiem, całkiem, całkiem ciekawy element z tego żołędzia jest. Jak też mówiłem, on może robić jakiś kastaniec czy inny taki element. Co ciekawe, moi drodzy, on nie jest w pełni, jak widzicie, okrągły. Nie jest okrągły, jest więc to chyba limitowany element na właśnie tę edycję minifixów. Nie jest, mówię, w pełni okrągły, jak widzicie, ma on tutaj kanty, jest on kanciasty. Dodatkowo otrzymujemy, nie do końca wiem po co, ale dobra, jest drugi dzyndzel. No to się przyda, bo w zestawach raczej często takiego elementu nie dostajemy jako drugiego, prawda? Więc tym bardziej w takim kolorze oczywiście o to mi chodzi. No i mamy oczywiście wiewiórę, mamy również podstawkę, ale to już nikogo nie powinno dziwić. Moi drodzy, już wiecie, jaki mam duet, no ale cóż, przomówmy sobie. Z jednej strony troszkę się dziwię, moi drodzy, że nie mamy tutaj, jak w przypadku kaczek, ogonka wystającego. Bo moim zdaniem, no, miałoby tu większe uzasadnienie u nich niż u kaczek. Tym bardziej, że tak naprawdę to mógłby być praktycznie, no może nie identyczny element, ale no dziwię się po prostu trochę, że nie mają one właśnie takiego ogonka. Natomiast mają tylko i wyłącznie zarysowany w taki sposób tenże mały ogonek. Uważam, że gdyby te kaczy ogonek zrobić w kolorze brązowym, byłby to zupełnie wystarczający. Z drugiej strony, no tutaj nie może być jakiegoś wyrafinowanego nadruku, wszak przecież ten Chip i Dale wyglądał no praktycznie identycznie i wiewiórka nie jest zbyt skomplikowana. Spójrzmy, no tu tylko małe tego poczochranie tego futerka, u góry brzuszek, taki troszkę jakby, no lekko grubiutki był ten figurek. No i sprawdźmy to, moi drodzy, jak to się sprawdza. Sprawdza się to fajnie. Że też Lego wcześniej już tego nie robiło, żeby te figurki miały zginalne nogi, no to ja sam nie wiem czemu. No bo kurczę, widzicie, technologie mają wszystko. Oczywiście klocki z roku na rok idą coraz bardziej do przodu, więc przypuszczam, za rok, dwa, trzy już absolutnie wszystkie figurki będą miały zginalne te nóżki. Choć wygląda to trochę komicznie, to może złe słowo, ale dziwnie. Ale myślę, że to stąd, że człowiek jest po prostu nieprzyzwyczajony jeszcze do takich krótkich nóżek. Moi drodzy, i nakładamy mu oczywiście Główkę, główka, dość duży element, też łatwy do wymacania w saszetce. Zadowolony Chip lub też Dale, bo jak mówię, ja ich nie rozróżniam niestety. Musiałem sobie przypomnieć całą bajkę, Brygadę RR i tak dalej. Nie no, ładny nadruk, tu widzimy brwi, wszystko ekstra zarysowane, tu również po boku poczochrane widzimy futerko, ładny uśmieszek. Nie no, jest ok, taka wiewióra w ręku z tym zdobytym orzechem, no ale mi się fajnie będzie coś pod nich budowało. Tak jest, moi drodzy, nie przesłyszeliście się, będzie budowało, ponieważ mam takie troszkę plany, by no porobić takie mikromoce też pod te figurki, niczym kiedyś Konrad, ale to jest, wiecie, tajemnica, nie mówcie nikomu. Więcej szczegółów oczywiście wkrótce. Moi drodzy, mamy oczywiście jeszcze drugą saszetkę w dniu dzisiejszym. No i cóż nam się znowu tutaj w niej trafi? No, zobaczymy. Ja sobie to otworzę wyjątkowo z drugiej może strony. Teraz sobie otworzymy. Jednak było niewygodnie z tamtej strony otwierać. Przełożyłem więc na to, moi drodzy, więcej szczegółów, więc wkrótce. No i mówię, skoro tam mieliśmy jednego, załóżmy, że to jest Chip, no to tu nie powinno nas dziwić, że jest... Uff, na szczęście nas nie dziwi. Dobrze, więc mówiłem, czułem jeszcze przed tutaj wymacaniem, że no czuję tego wora ewidentnie. Dwie ulotki. Tym razem nie mamy takich dziwnych błędów, bym to nazwał trochę jak w Lego Przygodzie, w sensie wszystkie figurki, które dotychczas wziąłem, mają zaklejoną taśmą. Tam było tak dziwnie. Natomiast cały czas nie mogę przeboleć tego jakże fatalnego papieru. No podstaweczka nikogo nie dziwi. Dokładnie ten sam scenariusz, co i tam, czyli zginalne nóżki. To, moi drodzy, z ciekawości sprowadziłem tutaj tasiora, abyśmy sobie porównali te nóżki. No i spójrzmy, no widać, jak one się różnią od siebie. No tasior tu się kończy w połowie, tak? Ten ma pełne zaokrąglenie. Tutaj, no wiadomo, nóżki się zginają, te są bardziej kwadratowe. Natomiast na wysokość są... Czekajcie, właśnie, swoją drogą, na wysokość. No właśnie, moi drodzy, tak mi się zdawało, że ja wysokość jest duża różnica. No jest, moi drodzy, duża różnica na wysokość. Jest duża różnica na wysokość. No widzimy tutaj znacznie, znacznie. No w przypadku dziecięcej wersji myślę, że można użyć słowa znacznie, znacznie wyższe są te zginalne, tak? No wiadomo, gdzieś musieli upchać ten system zginalny, więc no siłą rzeczy musiało to być, wiecie, tak to by w ogóle, gdyby miał być tej samej wysokości, to w ogóle to kółko zaczynało się zaraz za stopami, co nie miałoby żadnego sensu, ale moi drodzy, jeżeli jeszcze nie widzieliście porównania w internecie, no to macie. Tasiorka jednak zostawiamy w spokoju, on już swój filmik miał. Moi drodzy, to samo zastrzeżenie co tam. No dziwię się, że tego właśnie tasiorowego ogonka, <laughs> jeszcze raz go muszę chycić, no nie zrobiono tutaj w tej wersji, chociaż no, mógł być faktycznie trochę za duży. Nie wiem, natomiast troszkę mi tego brakuje, tym bardziej, że no wiecie, te małe figurki mają mniejsze nóżki, to fajnie by było, gdyby miał jeszcze jakiś dodatek tutaj w postaci chociażby takiego ogonka. Mam wrażenie, że te figurki są identyczne, poza oczywiście jasną jasnością, czyli innym kolorem skóry, że tak powiem. Spójrzcie, nie, dobra, ogonek w drugą stronę, ale nadruk dokładnie ten sam. No i tu z przodu dokładnie, nie dokładnie ten sam. Dobra, przepraszam, chipie, że tak się nazwę, pewnie się mylę, jest zupełnie na odwrót.
Ten mimo wszystko podoba mi się jakoś tak mniej, ten, bo wiadomo, tam się ładnie wyróżniają te kolorki. Tutaj no spójrzcie, ten beżowy na kolorze, na tym brązie, no już nie jest tak ładny. Główka jest inna, aczkolwiek czy jest inna? Nie no, jest inna chyba, tak mi się przynajmniej wydaje, bo ten ma większy nos, ten ma mniejszy. Nie no, jest inna, co ja gadam, że ten ma u góry takie coś. No to dobra informacja, że główka jest inna, moi drodzy, bo się bałem, że dostaniemy mocną kopię tych samych figurek, tylko przekolorowaną. Ten jest poczochrany jeszcze u góry, ma znacznie większy nos, inny nawet trochę uśmiech, no zdecydowanie inna figurka. No to mnie cieszy w takim razie, że tak to się skończyło, moi drodzy. Z tyłu tu nic nie ma, fajne te uszka takie słodziutkie. No i cóż, pan ma worek, pewnie właśnie na żołędzie, które gdzieś tam zdobędzie. Moi drodzy, no mamy pierwszy z duetów, choć nie jest to pierwszy unboxing tych figurek na moim kanale. Nie zapominajcie, że właśnie był już filmik z innym unboxingiem, gdzie były trzy figurki w ślepo kupowane. Te od teraz już nie będzie figurek w ślepo, wszystko będzie wymacane, natomiast będę jechał duetami. Pierwszy duet więc, jak już mówiłem, za nami. Oczywiście teraz będą tylko i wyłącznie must have. No Chip i Dale były takim właśnie must have'em dla mnie. Tak samo jak i pozostałe, które nawet jeszcze dziś Wam wskazałem. Moi drodzy, cóż, dziękuję Wam bardzo za kolejną wspólną recenzję na moim kanale. Nie zapominajcie zostawić tutaj śladu po sobie, nie zapominajcie też obejrzeć innych filmików z minifigurkami. No i cóż, my widzimy się oczywiście w kolejnych odcinkach na tym czy na innych moich kanałach. Do zobaczenia wkrótce, bye!